W otwarte karty Piotr Seifert. Dzisiaj porozmawiamy z kolejnym kandydatem na prezydenta Legnicy, Witoldem Lechem Idczakiem. Witam pana.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
To w pana przypadku, kiedy pan ostatecznie podjął tą decyzję, tak, chcę po raz kolejny startować na urząd prezydenta Legnicy, po raz drugi?
Ja tą decyzję, właściwie gotowość do podjęcia ewentualnego startu pod koniec chyba marca zaprezentowałem w swoim komitecie i w tej chwili jak gdyby dobiega to procedowanie nad wyborem kandydata pisowskiego, zmierza ku szczęśliwemu końcowi. Myślę, że już takie oficjalne, bardzo oficjalną zapowiedź pana prezesa Lipińskiego będziemy mogli usłyszeć w drugiej połowie tego miesiąca.
Dlaczego zdecydował się pan? Dlaczego chce pan ubiegać się o ten urząd?
<laughs> No, po to, żeby zostać prezydentem Legnicy i żeby mieć możliwość realizacji programu, z którym chcę do tych wyborów przystąpić. To jest też odpowiedź jak gdyby na wyzwania czasu. Ja przyznam się, że trochę zmobilizowali mnie koledzy, którzy zawstydzili mnie w trakcie jednej z rozmów. Mianowicie zaczęli mnie pytać, czy w ogóle jeszcze Legnica to jest, leży na Dolnym Śląsku, czy coś się dzieje z naszym miastem niedobrego, bo my tutaj wszyscy mamy takie przekonanie, patrząc na figurki, na roboty budowlane, że jest dobrze, czytamy gazety, które serwuje nam Urząd Miasta. Natomiast ja byłem taki zdumiony w ogóle tym pytaniem, bo przecież wydawałoby się, że sprawy idą naprzód, że wszyscy są zadowoleni, przynajmniej tak z zewnątrz by to wyglądało. A koledzy mi mówią, wiesz, ale was nie ma w programie operacyjnym, Wałbrzych miliard, aglomeracja wałbrzyska w planowaniu na lata 2014-2020, Jelenia Góra 400 milionów złotych, a Legnicy w stanowisku negocjacyjnym tak zwanego ZIT-u To jest zintegrowane inwestycje terytorialne, nie ma wcale wśród 44 projektów.
Ale zdaje się, że prezydent często mówi, że on ma utrudnioną drogę, ponieważ w Urzędzie Marszałkowskim rządzi Platforma, on jest z SLD, a więc te pieniądze jakby idą właśnie, tak jak pan wspomniał, do Jeleniej Góry czy do Wałbrzycha.
Panie redaktorze, no ja przepraszam, ale nie wiem, być może coś się wydarzyło w ostatnim czasie. Ja przypominam sobie jednak, że chyba mamy w pełni skonsumowaną umowę koalicyjną pomiędzy Platformą Obywatelską a SLD. Ja jeszcze pamiętam na jednym z portali takie zdjęcie, no już teraz przed 4 lat, gdzie szefowie ustalają zasady współpracy. Wydaje mi się też, że obecny przewodniczący Rady w ramach tej umowy o współpracy po 2 latach no nie został wybrany jak gdyby głosem jakiejś takiej tajemniczej większości, tylko głosem większości koalicyjnej SLD, patrz pan prezydent Krzakowski razem z Platformą Obywatelską, więc troszeczkę tego nie rozumiem. Poza tym chciałbym przypomnieć, że ta koalicja również funkcjonuje na poziomie Urzędu Marszałkowskiego i szef, bodajże chyba szef SLD na Dolny Śląsk jest wicemarszałkiem. Ponoć chyba w dobrych relacjach. A jeżeli do tego doda się, że o ile też mnie pamięć nie myli, pan Rafał Dutkiewicz, który skonstruował listę obywateli do Senatu, uzyskał poparcie dla chyba jednego z kandydatów z tego okręgu, też ze strony pana prezydenta. Więc ja nie wiem, o jakiej lepszej koalicji moglibyśmy mówić i jakie to kłody są pod nogami. Może coś więcej byśmy usłyszeli, bo
To powiedzmy w takim razie, czyli zarzut podstawowy dla obecnie rządzących Legnicą to te fundusze i brak, czy w sposób słaby wykorzystywane. Kolejne, jakie pan ma zarzut?
wie pan, no, mnie tak może nie do końca podoba się hasło o Legnicy z nią zawsze po drodze, ale jeżeli już o tych drogach mówimy, to tak. Droga lotnicza została w moim zdaniem zmarnowana. Gdzie na przykład Lubin ma funkcjonujące lotnisko i będzie prawdopodobnie jeszcze w tym roku wielką konferencję ogólnopolską, tak gdzieś słyszałem od któregoś ze znajomych, na temat lotnictwa organizował. Kwestia następna, moim zdaniem też związana z drogą, to jest chociażby kolej.
Ale proszę, to jeszcze zostając przy tym lotnisku, to co pan uważa, że w Legnicy powinno powstać lotnisko?
Wie pan, ja bym, jeżeli nie potrafię wykorzystać w danym momencie pełnego potencjału, to przynajmniej starałbym się go nie zaprzepaszczać czy nie niszczyć. No bo to Niemcy wybudowali nam lotnisko, Rosjanie go użytkowali, a my go mamy zamknąć.
Więc nawet jeżeli ono by miało pełnić funkcje, nie wiem, rekreacyjne, czy też funkcje związane z jakimiś celami paramilitarnymi na przykład, to niech ono sobie będzie. To ono generalnie raczej do tej pory nikomu nie przeszkadzało, jakiegoś szczególnego hałasu nie generuje przecież.
Ale był tutaj prezes wrocławskiego lotniska w naszym studiu i mówił, że jednak no, ta odległość Legnicy do Wrocławia jest no, bliska, a więc dostanie się z Legnicy na wrocławski port lotniczy zajmuje, nie wiem, pół godziny, 40 parę minut, a więc no, to jest zbyt bliska odległość, żeby pomysł na lotnisko w Legnicy mógł wypalić. Słyszeliśmy też, w jakimś sensie porażką chyba zakończyła się budowa lotniska w Gdyni, gdzie prezydent Gdyni sobie wymyślił, że zbuduje sobie lotnisko i ono jest chyba 25 km w odległości od gdańskiego lotniska.
Panie redaktorze, no może zaczynajmy od rzeczy małych. Jest przecież mały transport lotniczy. Nikt nie mówi, że to musi być lotnisko na miarę Boeingów. Ja miałem przyjemność taką lecieć samolotem i podziwiać uroki i Legnicy, i Pogórza Kaczawskiego z tego lotniska. To jest lotnisko, które mogłoby pełnić rolę mniejszą. Jest mały, średni biznes, rozwijają się sporty lotnicze. Dlaczego też nie potraktować tego w taki sposób? Oczywiście dzisiaj, mówiąc o komercji, pewnie rzeczywiście jest to bardzo trudne. Natomiast my coś takiego posiadamy. Wiele miast być może w jakimś takiej erupcji i nadinterpretacji ruchu lotniczego poinwestowało niepotrzebnie pieniądze. Natomiast mówimy o zniszczeniu czegoś, co jest, więc to jest jak gdyby, to są dwie różne rzeczy.
Dobrze, to w takim razie na ten teren legnickiego lotniska ma Pan zupełnie inny pomysł. Kolejne rzeczy, zaczął Pan mówić o drogach.
No, droga, między innymi droga żelazna. Otóż tak się składa, że są projekty, są pomysły na to, ażeby udrożnić przejazd kolejowy na trasie Legnica-Rudna-Gwizdanów, na trasach lokalnych w stronę Głogowa, ale z Głogowa już można jechać omijając Wrocław i na Leszno, można jechać na Poznań, można na Gorzów, można na Szczecin. Takie projekty się pojawiły, niestety nie ma żadnego zainteresowania, żadnego odzewu ze strony władz miasta. Pojawiły się pierwsze informacje, że ta linia może być wyremontowana przez PKP w 2013 roku, potem 2014, niedawno 16, teraz się mówi o 17, natomiast nie ma żadnego lobbingu, żadnej opinii ani aktywności ze strony władz miasta. Przy okazji trzeba powiedzieć, że na przykład w Świdnicy powstaje Piękne centrum przesiadkowe, jeśli chodzi o komunikację, a z tego, co widzę pod dworcem, miejsce, które mogłoby spełniać taką rolę, no niestety chyba zamieni się w kolejny hipermarket. No, ja nie wiem, czy po prostu nie tracimy tego potencjału. I też pytanie, gdzie władze miasta jaką pozycję przyjęły. Z tym też są związane prace na przykład zespołu parlamentarnego, który zajmuje się sprawami dolnośląskimi. I tam też z moich informacji nie ma jakiejkolwiek działalności władz miasta i pana prezydenta, a jest to miejsce, gdzie są omawiane bardzo ważne strukturalne inwestycje dotyczące całego Dolnego Śląska, w tym i tak zwanych miejscowości ponad- czy subregionalnych, do których no póki co według stanowiska negocjacyjnego bardziej zalicza się Jelenia Góra i Wałbrzych czy Wrocław, a nie Legnica.
Wspomniał Pan o haśle Legnica z nią zawsze po drodze. Pan już ma pomysł na swoje hasło wyborcze? W jaki sposób będzie Pan Legniczan chciał zachęcać do głosowania na siebie?
Mój program będzie bardzo spokojny, bardzo konserwatywny. Nie chcemy w sposób jak gdyby radykalny i zmieniać wszystkich elementów w mieście. Chcemy się skoncentrować w tym programie na dyskusji z Legniczanami o tym, co należałoby zrobić, ażeby po pierwsze udrożnić miasto i poprawić kwestię komunikacji, żebyśmy nie mieli do czynienia z tym co czteroletnim tak zwanym cyklem wyborczym i rozkopywaniem miasta. No, wydaje się, że po 13-letniej działalności pana prezydenta należałoby oczekiwać odpowiedzi na pytanie, czy będzie kolejna przeprawa mostowa, czy nie. Ja nie będę ukrywał, że w ramach ZIT-u, o którym wspomniałem, właśnie usprawnienia komunikacyjne wchodzą w zakres współpracy pomiędzy samorządami terytorialnymi wokół aglomeracji i w ramach takiej współpracy aglomeracyjnej. Kwestia rewitalizacji, kwestia bardzo wielu rzeczy, które można by było, myślę, po raz ostatni, bo to jest w sensie takiego wykorzystania pieniędzy, myślę, że jeden z ostatnich dzwonków do roku 2020 i to w tej chwili będzie się zamykało. Także
Ale proszę powiedzieć, pan prezydent ostatnio w swoich, jak pan wspomniał, również w swoich mediach chwali się tym, że zdobywa kolejne laury, Laur Teraz Polska, innych czasopism branżowych, samorządowych, wspólnoty.
ja wiem, ten tygrys szczególnie utkwił mi w głowie. No, jeżeli tak tygrys wygląda, to ja kotka sobie już przyznam szczerze nie wyobrażam. No, chyba każdy z nas ma odczucie, jaki jest rynek pracy w Legnicy, Jakie są warunki tutaj pozyskania pracy, co robi się w specjalnej strefie ekonomicznej, jak wyglądają nasze tereny inwestycyjne i chyba po 13 latach działalności już no nie damy się nabrać na obietnice, bo to pora by była rozliczać z pewnych działań, których nie ma. To ja mogę obiecywać, czy inni kandydaci, bo jesteśmy pretendentami. Natomiast wydaje się, że od pana prezydenta należy oczekiwać prostych rzeczy. My tych paru prostych odpowiedzi no jakoś doczekać się nie możemy poza milionowymi obietnicami kolejnymi.
To w takim razie co pan może obiecać w trzech takich podstawowych płaszczyznach, elementach i jakie obietnice pan złoży Legniczanom?
Panie redaktorze, ja chciałbym przedstawić i nie chciałbym wszystkiego opowiedzieć na jednym spotkaniu. Mogę zasygnalizować i to próbuję robić główne jak gdyby filary swojego programu, czyli kwestię związaną z bezrobociem i jego przeciwdziałaniu, także kwestie komunikacyjne. Oczywiście program Prawa i Sprawiedliwości będzie dotyczył bardzo wielu kluczowych pól w mieście. Niemniej jednak chciałbym, żeby mój zespół programowy dokończył swoją pracę i na już takim bardziej oficjalnym i bardziej wyborczym spotkaniu, czy w bardziej wyborczym trybie o tych pomysłach chciałbym opowiedzieć. Nie chciałbym tej rozmowy zacząć i skończyć z panem redaktorem w tym momencie.
Dobrze. Jasne. To w takim razie proszę powiedzieć, jak pan ocenia konkurencję? Kolejny kandydat Platformy Obywatelskiej, pan Jarosław Rabczenko. Jak pan ocenia tego kandydata?
No wie pan, bardzo trudno, nie miałem akurat okazji z panem Rabczenką się poznać, więc trudno mi cokolwiek mówić. Ja podchodzę do tego w ten sposób, że szanuję i cieszę się, że w ogóle są kandydaci, którzy chcą w takich warunkach kandydować, bo to jest szansa dla wyborców na wybór, na dyskusję, zachęcenie do wyborów i generalnie cieszę się, że ludzie kandydują. Mam nadzieję, że jeszcze jacyś kandydaci też się ogłoszą. Trudno mi cokolwiek powiedzieć, bo nie znam tego pana.
W wyborach w 2006 roku zdobył pan ponad 18%, o ile pamiętam. Teraz jaki pan sobie cel stawia?
No wygrać wybory, panie redaktorze.
Myśli pan, że to jest realne?
No wie pan, 13 lat myślę, że należałoby skwitować. Kiedyś twórca teorii wojennych Clausewitz powiedział, że opór maleje w jednostce czasu i odległości. Ja myślę, że te 13 lat już pachnie trochę zmęczeniem i wybierzmy nowego prezydenta.
A proszę powiedzieć jeszcze tak na przyszłość. Uważa pan, że prezydent powinien być wybierany na dwie kadencje i to powinno być skrócone? Partie mają takie pomysły, jednak no, Na razie nie ma jakiejś ustawowej propozycji.
Ja myślę, że to jest konieczne i tutaj wzorowanie się na wyborach prezydenckich, mam na myśli wybory prezydenta kraju, jest jak najbardziej wskazane. No za chwilę to chodzi o to chyba, żebyśmy uniknęli monarchii i mauzoleów w miejscu magistratu i żeby po prostu nowi ludzie mieli nowe pomysły.
Z taką sytuacją uważa pan, że mamy do czynienia w Legnicy, że to ta władza się już tak przyspawała?
No chyba to jest odczucie bardzo wielu z nas, że to, co można było wygenerować nowego, te pomysły, które można było pokazać, to one chyba już są poza nami. Ja przynajmniej nie widzę świeżości.
Proszę powiedzieć, z kim pan będzie tą kampanię prowadził, kto będzie panu pomagał?
No wie pan, środowisko Prawa i Sprawiedliwości jest szerokie i tutaj jest sporo osób. Mamy dwa komitety kandydatów na radnych, radnych z doświadczeniem, więc z tym nie będzie problemu. Oczywiście będziemy współpracowali ze środowiskami patriotycznymi, a także też z gospodarczymi, które widzą konieczność zmiany w naszym mieście.
Mówi pan, że wszystkiego pan dzisiaj tu nie chce mówić. Kolejne takie spotkania, gdzie będzie pan przedstawiał ten swój program, kiedy pan zaprezentuje taki pełny program wyborczy, kiedy możemy się go spodziewać?
Wie pan, przyjadą Legniczanie po wakacjach, teraz mamy upały, wszyscy wypoczywają na działkach i są zmęczeni do niedawna scenariuszami politycznymi, telewizyjnymi. Po wakacjach, ja myślę, że to będzie wrzesień, wtedy już wszyscy staną w szranki, będziemy znali wszystkich kandydatów, bo to bodajże do 6 września trzeba zgłosić komitety, więc będziemy też wiedzieli sporo więcej niż w tej chwili.
Tak więc spokojnie się opalamy i czekamy na te polityczne
No, może nie tak spokojnie.
emocje w przyszłości. Dziękuję panu za rozmowę, dziękuję państwu za uwagę, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.